Siemanko, witam was w kolejnym odcinku mojego programu Warte Subów Kanały. Dzisiaj bardzo fajny użytkownik X, X, X Janosik X, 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 X. Zapraszam do oglądania. Na kanale Janosika można znaleźć ciekawe gameplay oraz bardzo fajne poradniki oraz inne ciekawe filmiki typu Google Asterek do Abarole Roll, czy Asterek Torrent. Co do gameplay, Janosik nagrał ich tylko 3, ale są naprawdę super, polecam. Sprawdźmy awatar oraz opis. W opisie mamy Skype, podaje na PWOST im, Sult Sify Origin, Janosik 123 gadu gadu, 43 670 602. Awatar wygląda taki. Jest bardzo fajny. Zobaczmy jeden z filmów, a potem ocenimy filmy, kanał, awatar oraz tło.
SLEMASP.
Przejdźmy do ocen. Kanał 5 na 5, awatar 10 na 10, tło 3 na 5. Ogólna ocena jest 100 na 100. W kolejnym odcinku niespodzianka, do widzenia, pozdrawiam.
Ty masz to w sobie, życia smak na co dzień, ale poddasz się na pewno.